Okej.
My, myśli, myśli, u mnie jeszcze myśli. U ciebie już nagrywa?
U mnie już nie myśli, u mnie już nagrywa, także pewnie już nas widać. Cześć wszystkim, witamy w kolejnym odcinku Adapterów, czwartym bodajże. Także dalej nagrywamy, jesteśmy wytrwali w tej adaptacji do obecnej sytuacji. I dzisiaj z nami jest Kuba Dzięcielski z Codecoola. Zwykle to wygląda w ten sposób, że to ja przedstawiam gości, ale z racji, że dobrze znamy się z Kubą, wolałabym, żeby to Kuba to zrobił tym razem. Także Kuba, opowiedz coś o sobie i o Codecoolu, a potem przejdziemy do naszych pytań o adaptacji.
Jasne, to cześć. Um, mam na imię Kuba Dzięcielski i w Codecoolu zajmuję się głównie marketingiem, ale również pozyskiwaniem studentów, chociaż ostatnio przez te różne zmiany to już zaczęło po prostu wykraczać moja rola również w zarządzanie projektami, odpalanie nowych produktów, service design, jakieś zmiany procesowe, innowacje, ale generalnie tak, na koniec dnia moją główną rolą jest pozyskiwanie ludzi do szkoły, czyli szeroko pojęty marketing, również w Polsce, jak i poza granicami kraju, czyli tutaj mówimy o Rumunii i Węgrzech, bo na tych rynkach Codecool jest obecny. A jeszcze o samym Codecoolu to jesteśmy firmą, która szkoli głównie programistów, ale to, co nas też wyróżnia na rynku spośród wielu szkół programowania, to jest to, że również bezpośrednio ich sourcujemy do firm i tak naprawdę my jesteśmy firmą B dwa B tak naprawdę, a nie B dwa C i my jakby powstaliśmy po to, żeby odpowiadać na problemy biznesu pod tytułem brak ludzi do pracy. Jesteś na mute.
No pięknie. E, powiedz mi, e, czym jest dla Ciebie adaptacja? To jest takie nasze standardowe pytanie, bardzo ważne i, i bardzo jestem ciekawa, jak, jak Wy do tego podchodzicie.
Myślę, że adaptacja to jest um, reagowanie na zmiany e, i, i jakby lekkość i szybkość e, reagowania i, i odnajdywanie się w tych zmieniającym nas otoczeniu, tak? Czyli jak szybko potrafimy się zaadaptować do, do zmieniającej sytuacji i na koniec dnia pewnie to jest ta adaptacja.
Mhm. A e, kiedy u Ciebie i u Waszego zespołu nastąpiło myślenie o adaptacji teraz w kontekście tej sytuacji, która jest? Co to, co się wtedy stało, co wtedy myślałeś, e, jaki był to moment w ogóle, jak, jaki kontekst?
U nas myśl, myślenie o zmianie jest jakby nieodłącznym elementem, bo jesteśmy startupem na takim mocnej fazie wzrostu i w zasadzie Non-stop szukamy swojego miejsca, odpowiedniego dopasowania się do rynku, do otoczenia, więc ta myśl o adaptacji jest u nas jakby nieod, nieod, jest nieodzownym elementem codziennego funkcjonowania, natomiast trzeba przyznać, że gdzieś tak w połowie lutego, myślę, zaczęliśmy myślenia wdrażać w, po prostu w akcję. No i jak już pozamykali szkoły, w związku z tym, że my też musieliśmy zamknąć szkoły, żeby się dostosować do tych jakby wymogów rządowych, no to wtedy te, ta adaptacja przybrała zupełnie innego mm, tempa.
Mhm. A powiedziałeś, że w połowie lutego, to znaczy, że wy trochę wcześniej zaczęliście jakby działać niż, niż nastąpiły te takie prawdziwe ograniczenia. Kto był takim inicjatorem tej, tego działania i, i po prostu zmiany, dopasowywania się do tej sytuacji? Była jakaś to konkretna osoba, dział, zespół? Jak to było?
Um, myślę, że u nas, um, u nas w ogóle powstał specjalnie zespół międzynarodowy do adaptacji i do wdrażania zmian, więc był to częściowo ten zespół i, i jakby zespół został zainicjowany przez członków zarządu Codecoola z zagranicy. Natomiast lokalnie na pewno mocnym inicjatorem był tutaj jakby dział marketingu, chociaż mój dział marketingu jest takim działem mocno, powiedzmy, który, w którym jest wiele różnych kompetencji z różnych działów. I, i myślę, że to my, my byliśmy tym główną siłą napędową i, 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 i wdrażaliśmy te, te zmiany. I tak, zaczęliśmy myśleć już szybciej, bo już po prostu zaczęliśmy szybciej emancy- um, wiedzieliśmy, że, że będzie nas to czekało prędzej lub później, widzieliśmy, co się dzieje na świecie. Ja osobiście też mam kolegę w Szanghaju, który też pracuje w edukacji i też sobie z nim porozmawiałem, co tam się dzieje i już wiedzieliśmy, że, że, no, że, że będzie trzeba robić te same dopasowania i już zaczęliśmy gdzieś w połowie lutego się do tego szykować.
A wy forma, forma, formalnie działacie jako podmiot, jako szkoła?
Okej.
Jak, jak to wygląda formalnie?
Tak, formalnie, znaczy formalnie, nie, my jesteśmy biznesem, ale w ramach naszej działalności świadczymy usługi szkoleniowe
Okej. Mhm, mhm, mhm.
i inne.
Okej, okej, bo właśnie jakby jestem, jestem ciekaw, czy ty jak ty powiedziałeś, że w momencie, kiedy państwo kazało zamknąć szkołę, no to wy też musieliście się zamknąć. Czyli rozumiem, że was obowiązują te same zasady, czy wy raczej chcieliście się dostosować?
Nie. Tak, chcieliśmy się dostosować. My na, nie musieliśmy, prawda, nie jesteśmy szkołą per se, więc nie musieliśmy tego robić, ale chcieliśmy tutaj jakby jednak nasi studenci, my też mówimy o nich studenci, jakby na koniec dnia świadczymy im usługi edukacyjne i tak też o nich mówimy, więc uznaliśmy, że chcemy, że nie chcemy, żeby o nas że pisano, że jedna szkoła dalej funkcjonuje, tak?
Mhm. Okej.
Mhm. <laughs> No, to by, to by było, to by było marketingowo <laughs> ciekawe.
A opowiedz,
Tak.
No, okej. A opowiedz, Kuba, o tej adaptacji, jak to u Was rzeczywiście wyglądało, czyli jakie zmiany zaczęliście wprowadzać, czy Wy robiliście sobie jakiś plan, co w ogóle się zmieniło od tamtego czasu u Was?
No, chyba się zmieniło prawie wszystko. My generalnie jesteśmy firmą, która wywodziła się z jednego produktu. Był to taki produkt, powiedzmy, bardzo niszowy, dwunastomiesięczny kurs full stack, bo wierzymy, że po prostu uważamy, że to jest najlepszy produkt, jeżeli chcemy wyszkolić takiego pełno, pełnoprawnego programistę, takiego, na którego mamy zapotrzebowanie naszych firm partnerskich. I jakby byliśmy taką trochę firmą jednego produktu od wielu lat i rozmowy o tym, żeby robić inne produkty, były długie, żmudne i często trwały miesiącami. Tak nagle jak się okazało, że no być może w tej chwili ludzie nie są skłonni do takich zobowiązań dwunastomiesięcznych, tak pomysły o nowych produktach pojawiły się bardzo szybko i rzeczy, które wcześniej wydawały się niemożliwe do wdrożenia, w zasadzie zostały, zostały, zaczęły być wdrażane w ciągu dnia. Więc no, takim głównym korowym zmianą to jest to, że zaczęliśmy oferować nasz, nasz główny produkt online, gdzie, gdzie wcześniej to było tylko i wyłącznie jakby kurs dzienny, stacjonarny, tak teraz jakby ten sam kurs, to samo value, które chcemy dostarczać, dostarczamy je w formie online. Zaczęliśmy też wykraczać poza rynek warszawski, krakowski, bo oferujemy ten kurs w całej Polsce, a również powoli zaczynamy go oferować Polonii poza granicami kraju, a oprócz tego zaczynamy tworzyć nowe produkty, jak i również bardzo tutaj mamy silną współpracę z naszymi partnerami biznesowymi, którzy no niestety z jednej strony są w takiej sytuacji rynkowej, że muszą na przykład zwalniać dużo ludzi, a z drugiej strony chcą przeznaczać fundusze, by część z tych ludzi um, przebranżawiać, bo wbrew pozorom rynek I T ma się całkiem nieźle i cały czas potrzeb na programistów i specjalistów jest bardzo dużo i firmy są nawet skłonne część personelu, który być może muszą zwolnić, przebranżowić właśnie na te kompetencje I T.
Mhm. Ale to...
Okej, ja mam, ja, ja mam takie pytanie jeszcze uzupełniające, a z, z jakiego oprogramowania skorzystaliście? No bo podejrzewam, że przenieść jak gdyby um, ilu studentów?
No, to jest około dwustu studentów.
Okej, przenieść dwustu studentów tak praktycznie z dnia na dzień do, do świata online'owego to pewnie nie jest to najprostsze rozwiązanie. Czy korzystacie z jakichś customowych rozwiązań, czy jakby z takiej oferty, która jest dostępna na rynku, czy na przykład, nie wiem, narzędzi Google'a, czy czegoś podobnego?
Tak i tak. Mamy swoje customowe narzędzia, które tutaj też nasz team deweloperów został postawiony na głowie, żeby je poprzerabiać tak, żeby one były dopasowane do naszych potrzeb, ale również korzystamy z, z ogólnodostępnych narzędzi, takich jak Zoom, Hangouts, Discord, Slack, cały pakiet w zasadzie Google'a, I w zasadzie my testujemy nowe narzędzia co miesiąc albo co tydzień nawet. Nie ma, nie ma tak, żebyśmy czegoś nie, nie testowali. Wszystko, co tylko uważamy, że jest warte przetestowania, to testujemy. Mamy do tego nawet dedykowany gdzieś tam taki mini zespół i po prostu testujemy wszystko, co się da. Jak tylko widzimy w czymś wartość, to to od razu adaptujemy.
Okej, no i jakby z tych testów, co, co byś polecił, jako, no bo wy macie dużą wiedzę jednak techniczną, technologiczną, a dużo teraz firm jakby przesiada się na takie właśnie rozwiązania pracy zdalnej i też edukacji zdalnej, rozwijania swoich pracowników zdalnych, to z tych testów, jakbyś miał wskazać takie trzy najważniejsze narzędzia dla was, to które by to były?
Myślę, że byłby to na pewno cały pakiet Google'a i Discord i, i Slack. Natomiast stworzyliśmy też cały taki um, tutorial, można sobie wejść na stronę w w w kropka zdalnie do wszystkiego kropka p l i tam można pobrać tutorial, który stworzyliśmy. Głównie on był dla nauczycieli, ale również dla, dla firm i, i tam jakby są opisane to, jak my sobie radzimy z edukacją zdalną, z jakich korzystamy narzędzi. Myślę też, że same narzędzia nie są aż tak, one są ważne, ale na koniec dnia jest również, są inne aspekty takie miękkie, czyli jak korzystasz z tych narzędzi albo jak zachęcasz ludzi, jak ich onboardujesz do tych narzędzi. Mamy w ogóle całą rozpisaną metodykę, jak się komunikować ze studentami, żeby podtrzymywać ich motywację, jak odwzorować w online takie kontakty międzyludzkie. Umawiamy się ze studentami, nie wiem, na lunch albo na jakieś takie, na kawy online. Mamy metodyki, mamy osobę, która jest dedykowana tylko do tego, żeby się ze studentami kontaktować, żeby się zapytać, jak im idzie, jak progres, czy przypadkiem nie, nie wiem, nie siedzi i nie ogląda Netflixa, na, nie binge'uje jakiś serial na Netflixie, tylko że się uczy, tak? Więc jakby to, to nie tylko są narzędzia, to jest cały taki mechanizm, bym powiedział, um, który idzie za narzędziami, nie?
Super, to jak już wcześniej, jak zacząłeś o tym mówić, to wręcz pomyślałam sobie, kurczę, to niezły rozwój jakby w tym czasie, to nie jest adaptacja, tylko to jest tak naprawdę jakby spory dla was taki krok do przodu. Czy wy to tak postrzegacie? Bo wymieniłeś jakby po pierwsze ekspansję, po drugie jakby przeniesienie, no, zrobienie jakiejś większej też skali w tym momencie, no bo rozszerzacie swoje działania na rynki inne niż Kraków i Warszawa, które były do tej pory. Więc no, jak, jakie są nastroje w zespole, bo, bo to wygląda jak taki naprawdę niezły rozwój w tym czasie.
No nie, jakbym tutaj jakby nie, nie wyciągał takich podobnych wzrost, wniosków, mimo wszystko jest to dla nas bardzo trudny okres um, i, i, i nawet w tym online nadal mamy problem z rekrutacją, powiedzmy, takiej ilości studentów, jakiej byśmy chcieli, ludzie się boją, <clears throat> Dużo osób nam mówi, że poczeka, że, musi, że muszą poczekać, albo że tak chcą, że są chętni, ale że się boją teraz, że to nie jest dobry moment, że to nie jest czas na takie, na takie długo, długoterminowe zobowiązania, więc to wcale nie jest tak, że, że, że tutaj jest jakaś super ekspansja, na pewno jest mocna adaptacja, być może nawet delikatny pivot, bym powiedział, w Polsce, po, po postawienie na trochę inny, inne produkty i, i trochę mamy inny pomysł na siebie i na rozwój, ale mimo wszystko jakby na, atmosfera jest dosyć, bym powiedział, napięta, no bo, bo raz, że się, jak się działa na takim szybkich zmianach, no to wiadomo, że jak ludzie szybko muszą swój status quo gdzieś tam zmieniać, zapominać, no to to generuje jakieś napięcia i, i stres, ale myślę, że sobie radzimy z tym dobrze, też mamy własne narzędzia i frameworki do tego, żeby sobie z tym radzić, żeby rozładowywać jakieś, nie wiem, niepotrzebne napięcia w zespole, które właśnie ta adaptacja czy zmiana może wywo- wywoływać. Także powiedziałbym, że generalnie atmosfera jest taka produktywna.
Okej, super. A bo, bo wiemy, jaką macie kulturę, ona jest bardzo otwarta też na taką transparencję, ale też współdziałanie, współtworzenie tak naprawdę z zespołem, z pracownikami em, projektów czy, czy podejmowania decyzji. Czy wy nadal teraz jakoś to podtrzymujecie? E, są liderzy konkretnych projektów? Jak w ogóle sobie radzicie teraz z kulturą? No bo sam już trochę powiedziałeś, że nie jest to wcale takie łatwe. E, jak sobie radzić z kulturą, jeśli jesteśmy cały czas online i, e, no nie mamy tych bezpośrednich kontaktów, e, i nie możemy tak zarządzać tym jak dotychczas?
Tak, no kultura w Codecoolu była projektowana od dnia pierwszego, jak powstało Codecool. Nawet był taki człowiek, który miał takie stanowisko Culture Designer i on projektował naszą kulturę. Natomiast jest takie słynne zdanie, że kultura zjada strategię na śniadanie i myślę, że to się trochę u nas też wydarzyło i, i, i szczególnie jak, e, szczególnie jak są takie ciężkie czasy, trzeba się adoptować i, i okazuje się, że na przykład kultura ci, ci w tym trochę nie przeszkadza i wtedy trzeba tą kulturę odrobinę, odrobinę dostosować, zmienić albo, albo, albo na nią wpłynąć. U nas kultura nadal jakby te główne wartości pozostają, które to jest trans, transparentność, taka we wszystkim w tym, co robimy, stawiamy na jakość nie, i, i to też jest taka, taka główna wartość. Natomiast Codecool był zawsze organizacją taką mocno oddolną, czyli jakby cały zespół miał wpływ na to, jak wygląda, każdy mógł się wypowiedzieć, każdy mógł, nie wiem, wziąć jakikolwiek projekt na, na swoje barki i go pociągnąć. Tak w takich, w takiej sytuacji, jak jesteśmy teraz, gdzie trzeba bardzo szybko się dostosowywać, bardzo trzeba szybko podejmować decyzje, ta decyzyjność trochę, trochę przeszła z, z takiej oddolnej, oddol, oddolnego od, z od, z od dołu trochę do góry po prostu, bo trzeba podejmować decyzję szybko i niestety jeżeli cały zespół musi podjąć jedną wspólną decyzję i tak kiedyś było, mieliśmy do tego dedykowane spotkania, tak teraz, gdzie po prostu trzeba działać bardzo szybko, oddolność nie, nie, nie sprzyja byciu szybkim, a myślę, że jeżeli chcemy na rynku wygrać, to po prostu szybko się z wszystkim i, i w tej chwili trochę się to u nas zmieniło, o tyle, że, że po prostu są liderzy i, i trochę ta odpowiedzialność za, za zmiany i za decyzje um, została po prostu trochę, mm, bym powiedział, zepchnięta na nich, e, albo po prostu obarczona, tak?
Mhm. Okej, a na rynku wśród ludzi, w ogóle w portalach internetowych jest mnóstwo takich teraz prognoz, co, kiedy się skończy to wszystko, co będzie po. Czy wy się też zastanawiacie nad tym, czy ty osobiście masz jakiekolwiek swoje refleksje, kiedy, kiedy to się skończy, jakieś strategie związane z tym na konkretne miesiące w zespole, co myślicie o tym, co będzie po w Codecoolu?
Nie, staram się nie myśleć o tym, co będzie po i generalnie szykujemy się na najgorsze. Liczymy na najlepsze, szykujemy się na najgorsze, także my w tej chwili szykujemy się na to, że to będzie trwało latami. Brzmi to strasznie, ale, ale, ale może, tak, może być taki scenariusz i my się na to tak szykujemy i staramy się tak w tej chwili projektować nasze procesy i nasze usługi, byśmy byli w stanie przetrwać nie miesiąc czy dwa, ale, ale lata nawet.
Mhm. A powiedziałeś takie słowo, które ja oczywiście lubię bardzo, projektować. Czy korzystacie z jakichś narzędzi do projektowania teraz kursów, ale w ogóle strategii, tego, w jakiej jesteście teraz sytuacji, jakiej będziecie zaraz, do jakichś narzędzi biznesowych, metodyk? Korzystacie z czegoś konkretnego?
Um, tak i nie. Ja jako, um, jako uczestnik waszego kursu Service Design oczywiście staram się tę część tych metodyk i tych narzędzi wprowadzać, więc oczywiście staramy się. Natomiast na koniec dnia jakby rzeczywistość się weryfikuje i jak trzeba podejmować tę decyzję szybko i działać bardzo szybko, po prostu najzwyczajniej w świecie nie ma, nie ma zawsze czasu na to, żeby zrobić wszystko po bożemu. Um, tak jak, tak jak, tak jak to było, było uczone. Bardzo dużo testujemy, czyli różnego rodzaju landing page, A B testy, bardzo dużo rozmawiamy z naszymi studentami, kandydatami, czyli robimy bardzo dużo takich leanowych interviewsów z nimi i na tej podstawie staramy się, się dopasowywać, ale No, ale jakichś takich super konkretnych narzędzi to nie używamy. Raczej to są, raczej to są po prostu takie techniki, czyli dużo wywiadów, dużo rozmawiamy z klientem, z, z kandydatem, z naszymi obecnymi studentami I, i na tej podstawie staramy się projektować nasze kolejne ruchy i działania i usługi.
Mhm. A jeszcze a propos właśnie tych rozmów, em, powiedziałeś, jak, e, że są pewne nastroje, oczywiście napięcia, e, czy u Was w zespole, czy, czy też u, u studentów zastanawiają się, czy tego nie przesuwać. Czy oni Wam dają feedback, jak im się teraz uczy w takiej formie typowo online, mają jakieś problemy z tą nauką, właśnie zwracają się do mentorów. E, jaki dostajecie taki feedback związany właśnie z taką kulturą teraz edukacji typowo online od nich, od studentów?
Tak, no my jakby feedback jest też nieodłącznym elementem naszej kultury i bardzo mocno na niego stawiamy. A ten feedback od studentów jest zbierany praktycznie non-stop i to w trzech różnych formach, bo jest on zbierany w takiej formie przez nasze wewnętrzne narzędzie, takie powiedzmy na dziennym levelu, że dziennie mogą studenci dawać feedback do praktycznie każdego dnia, do każdego projektu, do każdego zadania, mamy do tego platformę. Oprócz tego zbieramy od nich feedback w takich cyklach miesięcznych w formie ankiet, ale również mamy z nimi one-on-one takie feedbackowe i między innymi nawet nasz C E O um, z Budapesztu również ma takie one-on-one ze student-, z wybranymi studentami, gdzie po prostu zbieramy od nich też taki jakościowy wywiad. I generalnie mamy dobre feedbacki, jakby my się baliśmy, studenci ci też się bardzo bali, była też taka grupa studentów, która stwierdziła, że nie, to my rezygnujemy, jak to jest online, bo to jest bez sensu, bo my chcieliśmy dziennie. No i się okazało po kilku tygodniach, że w sumie to nawet im się to podoba, nie? I że, i że nawet idzie to dobrze, nawet idzie to, bym powiedział, zaskakująco dobrze i dlatego też to nam dało trochę wiatr w żagle, żeby, żeby się nie bać tego online'u, tej nauki zdalnej, bo okazuje się, że to ma też swoje plusy i można też to robić efektywnie.
A mieliście, tak, mieliście takie myślenie, że ten pomysł na online już był dawno w głowie i jakoś tak brakło odwagi, żeby mocniej wdrożyć ofertę on-, online'ową?
Oczywiście, że tak. Online to u nas od, od roku jest mielony, a i cały czas było później, później, poczekamy, pomyślimy, nie mamy zasobów i nagle się okazało, że, że, że coś, co przez rok się nie dało zrobić, się zrobiło w dwa dni, nie?
No, strasznie to jest śmieszne w kontekście tego kryzysu, że praktycznie z kim nie rozmawiasz, to właśnie kurczę, tak się baliśmy, tak planowaliśmy, nie, nie mieliśmy zasobów, a potem dało się to zrobić w dwa dni.
No dokładnie. My, my robimy w Codecoolu, mamy tak zwane Focus Day'e. Jest to taki dzień, robimy to raz na sześć tygodni, który polega tylko na tym, że cały zespół móżdży różne problemy, tematy, w, w ogóle niezwiązane jakby z codzienną pracą, nie? I akurat tak się złożyło, że ten Focus Day wypadł w dniu, w którym rząd ogłosił zmianę szkół, zamknięcie szkół. Więc cały ten dzień został poświęcony zmóżdżeniu. Te całe chyba dziesięć godzin siedzieliśmy i móżdżyliśmy, okej, jak to zrobić, żeby, żeby przejść do online'u. Tutaj jakby głównie mentorzy nasi wykonali świetną robotę i, i co? I się okazało, że się, że się da i, i też po prostu iterujemy, zbieramy feedback i na podstawie feedbacku się dostosowujemy, tak?
Super, brzmi to super, w sensie właśnie tak chyba to powinno wyglądać w kontekście kryzysu.
No dobrze, no to słuchajcie, jak tak, znaczy nie tylko optymistycznie, bo Kuba też mówił, że oczywiście są te kwestie związane z napięciami i wyzwaniami, jak, jak u wszystkich, ale co byś powiedział na koniec w kontekście adaptacji jako takie przesłanie dla, dla innych, podsumowując trochę naszą dzisiejszą rozmowę?
Myślę, że żeby się nie bać, żeby działać szybko, żeby wdrażać rozwiązania, nawet jeżeli jeszcze ich nie do końca zmurzyliśmy albo nie są perfekcyjne i trudno, lepiej wdrożyć coś szybko i sprawdzić, czy to działa i się dostosować i, i mieć takie podejście leanowe, agile'owe i, i po prostu szybko się poruszać, szybko wdrażać i, i, i ulepszać i nie komplikować i nie rozmyślać zbyt długo, czy dane rozwiązanie jest dobre, lepiej je wdrożyć i sprawdzić jakby w trakcie, czy, czy się sprawdziło, czy nie i potem iterować.
Okej. No dobrze, no to słuchajcie, to dzięki Kuba, trzymamy kciuki za Codecool, za dalszy rozwój i właśnie adaptację do sytuacji. E, dzięki za kolejny odcinek. No i tyle. I powodzenia.
Również dziękuję bardzo, trzymajcie się.
Pozdrawiamy, pa pa.